Cześć kochani, z tej strony Karolina Czołba. Witajcie na moim kanale. Dziś, moi drodzy, będzie filmik taki bardzo szybki i króciutki, ponieważ chciałam Wam pokazać moje różne nowości z Woodouts. Jest tego troszkę, mam nadzieję, że Wam się spodobają. Wczoraj filmu nie było wyjątkowo, dlatego że z kolei pojawił się w piątek ze względu na YouTube Hop. A teraz już przejdźmy do tych nowości, bo myślę, że są całkiem fajne i jest ich sporo. Zacznę od nowości takich typowo morskich, między innymi też tych rybek, chociaż do nich przejdę za chwileczkę. Co prawda w Woodouts jest już jedna rozgwiazda, rozgwiazda z takiej grubszej płyty, zupełnie totalnie innym kształcie, a teraz mamy taką, słuchajcie, bardziej fikuśną, z rameczką, możecie ją w różną stronę sobie ustawić, z każdej jakby, jak ją przekręcicie w jakąkolwiek stronę, to z każdej strony ona wygląda fajnie i możecie ją sobie oczywiście udekorować w dowolny sposób. Mamy różne elemenciki takie do dekorowania, mniejsze, więc myślę, że też i w sklepie coś znajdziecie. Jest też taka fajna rybka morska. Nie mogę sobie przypomnieć, jak ona się nazywa. Ja już ją, wiecie co, narysowałam bardzo dawno i kurczę, teraz zapomniałam. Mamy też płaszczkę, tak trochę nietypowo. Nie widziałam chyba nigdzie takiej bazy płaszczki jeszcze. Ona powinna mieć ogonek, ale ten ogonek był taki, wiecie, cieniutki, yy, że po prostu odpadał i stwierdziłam, że po prostu, no zwyczajnie daruję sobie ten element. Jeżeli ktoś będzie chciał tego mega realizmu, no to sobie yy, doczepi taki ogon. A to jest, słuchajcie, ryba. Być może znacie taką rybę. To jest rekin wielorybi. Widziałam na Pinterestie bardzo piękne takie zdjęcia z góry właśnie tych rekinów, tam naokoło łódki jakiejś i cudownie to wyglądało i pomyślałam sobie, że fajna byłaby taka baza. Może ktoś wykorzysta, może ktoś coś fajnego zrobi. Mamy też, słuchajcie, fokę. <laughs> Ta foka mi się bardzo kojarzy z jakimś takim, z jakąś taką dekoracją do pokoju. Oczywiście, jeżeli byście na przykład chcieli taką dekorację zrobić dużą, no to możecie napisać do nas, jakby nie ma problemu, żeby zrobić taki sam element, tylko większy i na przykład powiesić go na ścianie. No i tutaj jeszcze rybki, takie grubsze i chudsze rybki. One są pakowane po dwie sztuki, czy w ogóle sprzedawane po prostu po dwie sztuki w sklepie. No i myślę, że też będą fajne. One mają piętnaście centymetrów, więc to nie jest jakaś bardzo duża baza do ogarnięcia. Postanowiłam też dorzucić do sklepu trochę elementów, trochę baz takich związanych typowo z dziećmi do prac dziecięcych, na metryczki, na jakieś prace ze względu na przykład na okazję narodzin, urodzin dzieci i wydaje mi się, że właśnie taki misiu może być całkiem fajną i przyjemną, przyjemną jakąś taką dekoracją, przyjemnym prezentem.
Mam też, słuchajcie, bazę w kształcie flakonika perfum. Tutaj myślę, że zgadniecie, jakim się perfumem sugerowałam. Jak tak, to koniecznie napiszcie mi w komentarzu. Jestem ciekawa, czy zgadniecie, ale pewnie tak, myślę, że tak. No i oczywiście to jest też baza z ramką i tutaj wiecie, możecie tą bazę użyć razem z tą ramką, a możecie osobno, a rameczkę na przykład nakleić na papier i <laughs> wtedy macie dwa takie zestawy do zrobienia. Jeżeli długo skrapujecie, jestem na sto procent pewna, że widzieliście takie wykrojniki w kształcie stópek. Ja oczywiście też takie widziałam, aż dziwię się, że nie przyszło mi prędzej do głowy, żeby po prostu takie bazy zrobić. I tutaj właśnie zrobiłam takie bazy stópek. Jedne są właśnie te stópki, jedna wyżej, druga niżej, a druga baza to po prostu dwie stópki na takim samym poziomie złączone ze sobą. No i tak myślę, że mogą być naprawdę też piękną podstawą do zrobienia metryczki. Na pewno sama też się taką zabiorę i tutaj na kanale Wam pokażę. I to pewnie już niedługo, bo kupiłam fajne różne papiery ze Scrap and Me, więc będę Wam tutaj takie inspiracje pokazywać. Mamy też, słuchajcie, walizkę, a nawet dwie, zaraz Wam pokażę tę drugą. Ta jest taka bardziej kanciata, to jest taka stylizowana troszeczkę na starszą, z takimi y, miejscami na wsuwanie pasków. No, myślę, że całkiem fajna na taki projekt y, jakiś, wiecie, związany z wyjazdami. Już się pojawia sporo tych kolekcji takich, y, wiecie, pod tytułem Travel, Journey i Holiday, więc myślę, że będzie czym ozdabiać i będziecie mieli tutaj ode mnie fajną po prostu bazę, fajną podstawę do tego, żeby taki projekt zrobić. Być może jeżeli widzieliście moje wcześniejsze filmy, no to mogliście już widzieć te elementy dekoracyjne, między innymi młodej parze na takich gałązkach. Jest też taka girlanda, mały napis młodej parze na gałązce, yy, samo młodej parze. Jest też takie serduszko z napisem Kochana mamo i z nim właśnie robiłam kartkę na polski YouTube Hop, także możecie zobaczyć. Mamy też napisy ślubne, w dniu ślubu one są pakowane po dwie sztuki i jest napis Kochana mamo i napis maleństwo. Mamy w sklepie też baby girl, baby boy, boy, girl i na przykład chrzest święty, ale tak sobie pomyślałam, że maleństwo brakuje. Na przykład chociażby gdybyście chcieli dołożyć do tych stópek. No i teraz jeszcze oczywiście, no cóż, nie mogę Wam nie pokazać tych wzorów na pierwszą komunię świętą, chociaż jeżeli jesteście tutaj stałymi bywalcami, to może już widzieliście, więc nie będę już tu za wiele o nich opowiadała. Mamy różne wzory, między innymi również takie duże dziesięciocentymetrowe, które możecie na przykład zawiesić na jakimś sznureczku, nie wiem, spróbować przyozdobić salę. Możemy też takie wzory oczywiście wykonać w powiększeniu, one mogą być nawet metrowe.
I mogą być właśnie dekoracją, dekoracją po prostu jakiejś sali czy pokoju, w którym będziecie robić komunię, no bo wiadomo, że teraz jest jak jest i różnie to wychodzi z tymi miejscami. Myślę, że o, z tych, wiecie, w ogóle Wam powiem, że z tego wzoru jestem wyjątkowo zadowolona. To są wszystko wariacje, wariacje takiego w zasadzie jednego, dwóch, trzech wzorów, natomiast wyszły dosyć fajnie i wydaje mi się, że będą z nich wychodziły ładne kartki. Ja zresztą już kilka zrobiłam i na Instagramie możecie je zobaczyć jak najbardziej i na naszym Facebooku. No dobrze, kochani, ja już się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę dobrej niedzieli. Wszystkie te wzory możecie kupić w moim sklepie woodouts kropka p l, do którego link znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu. A ja już teraz uciekam. Do zobaczenia we wtorek, a we wtorek mam dla Was fajną niespodziankę. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni w ogóle z takiej możliwości, jak tam na ten wtorek przygotowałam i będziecie z niej korzystać. No dobra, ale to więcej powiem we wtorek. To buziaki. Pa, pa, do zobaczenia.